Cześć.
Hejka!
Siema.
Hej, hej, witajcie. A co tam poprzychodziło?
Dysk, procesor, chłodzenie do procesora i... Jest coś.
Nuka, chodź.
Myślisz, że wszystko będzie?
Chodź do panci.
No.
I co, jesteś zadowolony z zakupu?
Chodź, kochana, chodź. Chodź. Niech oni
Ta.
Tak?
rozpakowują.
Otwieramy?
No to dawaj, już widzę, że się nie możesz doczekać. To będzie taki odlotowy komputer, co?
Rozpakowują.
No, wypas.
Masz, masz duże nadzieje z nim związane?
Ta.
Tak? A myślisz, że będzie wymiatał?
No.
Czy to jednak tak będzie nie wiadomo jak?
Musi wymiatać.
Musi wymiatać?
Ta.
Dobra. Ciekawe, czy wszystko będzie. To, coś zamówili. Tyle czasu spędziłeś na zamówieniu tego wszystkiego, nie?
Długo.
Mm.
O. Dysk. Słod- razem z chłodzeniem.
To wyciągnij, zobaczmy, jak on wygląda.
Wypas. jeden tera. A całkiem chcesz wyciągać?
No chcę wyciągnąć całkiem, bo nawet nie wiem, jak to wygląda. Pierwszy raz taki dysk widzę. Nie wiem, czy byście widzieli, ale ja pierwszy raz taki dysk widzę. Jeszcze nie miałem. Tu masz nożyczki, możesz sobie rozkroić.
S S D.
Tak, dokładnie. I to jest taki, że jest bezpośrednio montowany na płycie głównej.
Wiem, jaki to dysk. <laughs> Ja mam taki w laptopie.
Pokaż, pokaż synu, bo też tu.
Ostatnio znaleźliśmy paragon z mojego laptopa i ma osiem lat, tak?
Nie chcę tym otwierać.
osiem.
No, coś koło tego.
No i służy mi. Jestem zadowolona.
No to ciekawe ten. My zamierzamy sami złożyć komputer, będziemy wkładać części i części, tylko nie mamy pamięci, ale całość poskładamy we dwójkę.
Pozdrawiamy Michała Ujmę. <laughs>
Tak, tak, pozdrawiam pana Michała. No i, i teraz ma przyjść obudowa i zasilacz i co, i będziemy montować, nie?
No.
Pierwszy komputer.
Będę wam pomagać. Jak się uda, to będę pomagać. <laughs>
No widzę, że coś ci to słabo idzie.
No Kusia, nie, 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 bo ty mi będziesz przeszkadzać.
Ruszyło się?
Na
Siedź u
Nie.
pewno.
panci. Niech oni wypakują.
No ciekawe. O kurde!
To dopiero część.
Tego czegoś tak się nie spodziewałem.
Aj. Nie, to taki mały dysk jest.
Ale maleństwo.
Cicho, jak? Zatkało mnie, zobaczcie.
Tylko to schłodzenie już razem? A jest schłodzenie.
Tak, jest chodzenie. Patrzcie, jaki mały dysk.
No, malutki.
Weź go wypakuj. To jest niesamowite. No nie spodzie- ja myślałem, że to będzie taka duża kość.
A chcecie to wszystko wyciągać teraz?
No ja bym nie wyciągał tego dysku.
Też tak myślę.
Taka, taka duża jest jak...
Tu jest śrubki jeszcze są.
Zostaw na razie.
Zgubimy.
Tak, na razie zostaw. Jak będziecie składać już na, na ten komputer całkiem, to na razie tylko oglądamy, co mamy.
No i widzicie, moi drodzy, nawet się nie możecie nacieszyć. No ale, ale pokażę wam.
Przecież spokojnie zobaczą jeszcze, to nie ma być jeden odcinek.
Patrzcie. Patrzcie, jaki, jaki jest duży. Na ręce. O, położę na ręce. Tak wygląda dysk.
Mhm. Szok, nie?
Dla porównania, właśnie, pokażę wam dla porównania dysk inny.
O, coś będzie.
Stare H D D.
Tak?
Pewnie tak, jak tata miał kiedyś.
No zaraz zobaczymy, co on wyciągnie.
Mam nadzieję, że go mam.
A może nie mam.
No, to nie będzie. To otwieraj dalej.
Dobra. Dobra.
Bo to będzie trwało dwadzieścia minut zaraz.
To co, podoba ci się ten dysk? Jesteś zadowolony?
Tak.
Super, z chłodzeniem. Wzięliśmy dlatego z chłodzeniem, żeby szybciej, bo czytaliśmy na y, opinię, że jednak z chłodzeniem jest lepszy, lepiej wymiata.
Mm.
O, co my tu mamy? O, dziewięćdziesiąt pięć euro, patrzcie, Gutschein.
Cyk.
dziewięćdziesiąt pięć euro.
Na co?
No Hello Fresh.
Jakieś żarcie.
Tak, Izabela, za dziewięćdziesiąt pięć euro to sobie zrobimy wypasioną kolację.
<laughs> Tak.
Dla całej rodziny.
Jasne. Ale trzeba kupić na dwieście.
Tak, no pewnie gdzieś tu jest napisane, ale nie widzę.
No chyba tak.
Drobnym zawsze tak jest.
I, i to jest abonament.
<laughs> A, no to widzicie, no to...
Będzie to mi się wydaje, że to abonament.
Dobrze, zajmijmy się tym, co ważne.
A, płyta główna.
Płyta główna.
B siedemset
A...
No Kusia, nie ziewaj mi tu.
sześćdziesiąt M P G. Ło.
Ło.
Z ASRock. Ale czad. Ło.
Mm.
A to tak jak oglądamy te pudełko, to ja mam takie wrażenie, jak ty to zawsze mówisz, że możesz sobie w internecie obejrzeć, że jedziesz nad morze czy gdzieś.
No.
To teraz też mam takie wrażenie, że nie zaglądam do środka, tylko z zewnątrz oglądam.
No tylko pudełka.
<laughs> To nawet, nawet jakby wam przysłali bez płyty głównej pudełko, to i tak można się nacieszyć, że jest pudełko.
No ale...
A w środku otwieramy, a tam cegłówka. <laughs> Kiedyś była taka, tak było, że wypożyczało się kasety wideo. Na pewno nie wiecie, co to kasety wideo, ale nie, co niektórzy wiedzą.
Nie, no starsi widzowie nas oglądają, spokojnie.
I chodziło się i wymieniało się kasety wideo. I żeby dostać jakiś fajny film, to się pisało jakieś fajne amerykańskie te tytuły, killer, czy coś tam pozabijał, ten tak się pisało, a w środku bajki były, też się oglądało.
Piotrek, Piotrek.
<laughs> No tak było. I co, może otworzysz ten, nie?
Oszukiwanie, no tak.
Jak co będę otwierał?
Nuka mi tu ziewa, nudzi się.
Zniszczy się.
Jak myślicie? Jak my, co myślicie o tej płycie? Otwarło się. To co, nie chcesz otwierać?
Chyba nie.
No pok- a dlaczego pokazać tylko?
Nie.
A ona
No to...
To otwórz, pokaż.
chyba jest... Otwórz tylko pokaż.
Pokaż, bo ja jestem niecierpliwy. Ja!
No, nic nie widać.
Żartowałem, wiem, że nic nie widać. No ale jest płyta, jest płyta, nie ma cegłówki.
Jest, wszystko jest.
Jest.
Cegłówki nie ma.
Nie wiem, czy widać. Jest płyta.
Jak ładnie zabezpieczona.
No.
Także, a my chyba nie mówiliśmy, że kupujemy części w Niemczech.
Tak, tak, kupujemy wszystkie części w Niemczech.
Tak, składamy komputer w Niemczech. Taka decyzja zapadła i tak będzie.
Śrubka.
<laughs> Dwie śrubki w pojedynku.
A to będziesz musiał to wszystko przeczytać, ja ci dam to do przeczytania.
Dobra.
A tu popatrz, Max się zaoferował, patrzcie. Max się zaoferował, że tu jest aż sroka kartka i dla widza, który napisze najlepszy komentarz, to Max wyśle kartkę.
Tak?
Sroka.
Nie wiem.
Ale super, no.
Jeszcze naklejkę mam taką fajną.
To... O, naklejkę sobie możesz zostawić, ale kartka, także nasi drodzy widzowie, piszcie rozległe, obszerne komentarze na temat komputera.
Nie wiem, czy ktoś będzie chciał taką kartkę.
Na pewno będą chcieli.
Myślisz?
No pewno, tak ja bym chciał.
No chyba, że z
Weź
Też, na,
podpisem.
sobie.
<clears throat> też napiszę komentarz, może ja dostanę.
<laughs> Ty mądry.
A, a to, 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 to znacie taki coś?
Zobaczymy, czy się postarasz dobrze.
<laughs> A to znacie?
Piotrek. Psa trzymam na rękach, żeby wam nie przeszkadzał.
Hmm, ona też chce.
Ona jest w szoku. Dobra, co tam jeszcze?
Jest ochłodzenie.
No to żeś tam.
A ile jeszcze brakuje rzeczy w ogóle?
A czekaj, bo tu jeszcze zostało.
Siedź, siedź.
To jest ochłodzenie do procesora.
A co to jest?
A procesor widać tutaj z tej strony.
Mhm.
No to po prostu normalny procesor.
A jak wygląda nienormalny procesor?
O, gdzieś jest Intelem, nie wiem.
Luka.
Każdy tak wygląda. Nie ma innych.
Wow.
I co jeszcze jest?
Chłodzenie.
Ty żartujesz, że to chłodzenie tak wygląda?
O kurczę.
Trochę mniej chyba będzie.
Ty, to ja widziałem na zdjęciu, że to miało być normalne. Przecież to pół komputera zajmie.
A to od, od, tak jak karta graficzna.
Nie żartuj. Ja to myślałem, że to malutkie urządzenie, a to po prostu jest wielkie.
No.
O, to nawet ktoś się nawet podpisał.
Co?
O!
Ale czy to są wszystkie części?
Nie.
Nie, to nie są wszystkie.
Nie.
Jeszcze y, przyjdzie obudowa i zasilacz. I pamięć.
I pamięć.
I pamięć. O! O kurde, ale to wielkie jest.
To podzielę ten odcinek po prostu. Dogram, jak przyjdzie tamto.
O rany!
<laughs>
Chłodzenie. trzydzieści centymetrów, dobre.
Ja! Ja myślałem, że to takie malutkie. Jeszcze dlatego się pytałem, czy wentylatorów nie potrzebujesz. Hmm. Ja cię kręcę.
Luka.
To co to za komputer będzie?
Dobry. O, tutaj coś jeszcze dodali. Uja.
We are champion.
Hello, sir.
Patrz, znowu możemy komuś wysłać.
No nie, to tylko...
A to w kopercie dostanie tam, w tej kopercie dostanie tamtą kartkę.
<laughs> I naszą wizytówkę dorzucimy. I podpisy wszystkich. I odcisk łapki Nukusi. <laughs>
O! Tak, to by było dobre.
Mm, tak, tylko jak go zrobić? Do farby. Ty popatrz.
Malujemy ten. Ty, ty nie wyciągasz tego, bo mnie to ciekawi.
Co ty robisz?
No raczej i tak nie będzie montować.
Nie robisz opening?
Jest tutaj instrukcja.
To do, dla ciebie, ty wiesz czytał.
Zobaczymy.
Ty to chłodzenie tak, ten... Jejku, to do, do Hondy byśmy sobie takie chłodzenie...
Tak.
Matko święta, to klimatyzacja.
No.
Matko jedyna.
To to wiatraki będą.
No chyba zwariowali.
A nie, z tej strony wiatraki są.
Ale ogromne.
Matko jedyna. To jak pół auta, to do auta można założyć taką chłodnicę.
Coś się.
Piotrek, załam się tak strasznie.
O, co to?
Będzie na miniaturkę. Max, a ty się śmiej.
O, co to? A trzeba było chociaż wyciągnąć.
O. Wyciągnij to. I Ma- Max, ty się śmiejesz, a tata robi taki przestraszonego. I będzie na miniaturkę.
A to z drugiej, z drugiej strony.
<laughs> Co to?
Czekaj, bo cię nie widzę.
Co to?
Okej.
<laughs>
Okay. <laughs> Będzie na miniaturę. <laughs> Ale nie, no szok.
Ale patrz. Ale to pociągamy.
Luka. Przestań.
Patrz, tu można sobie zrobić chłodzenie serducha. Tutaj.
Piotrek.
I jedziesz.
Weź.
Klima.
Nie wymyślaj.
Ja pierniczę. No ale zobacz, zobacz jakie to jest.
Dobrze, to mamy wszystko.
Zobacz jakie to jest wielkie. Popatrz, przyjrzyj się.
Widzę.
Przy...
Patrz na twojego psa.
Hm. Głodna jesteś? Głodna? <laughs> Zobacz jakie to są wielkie wentylatory. Ja nie mogę, będę to przeżywał. Patrz. Popatrz.
Mhm.
To jest ogromne. To jest chłodnica jak w samochodzie normalnie.
Nie no, naprawdę. Szok.
Normalnie prawdziwa chłodnica. Aluminiowa.
Mhm.
A jeszcze do Maxa mówię, kupię ci dodatkowy wiatrak. A on nie.
To dobrze, że nie kupiłeś, tak?
Ja cię, no dobrze, no bo to wszystko pójdzie do góry. A kto bardziej się nie może doczekać?
Nie wiem.
Co, będziemy śmigać? To te, o właśnie, to teraz możesz przy wszystkich widzach powiedzieć, że ten, że to będę mógł się zapisać do waszego serwera na Minecrafta, co?
Ło, no.
Tak?
To.
Yeah, ale super. <laughs>
No.
No Max mnie nie chciał zapisać.
Dobra, kończymy na tym.
No.
No bo to już trwa trochę. Ręka mi już więdnie powoli. Także dogramy jeszcze, nie?
Dobra.
Co i jak.
No i co, przyszło jeszcze części?
No.
Mamy kolejny dzień i właśnie chłopaki będą wypakowywać. Proszę, jakie tu są wielkie pudła.
Co, już się nie mogłeś doczekać?
Ale czad.
No.
No te, te pudło to chyba z jedenaście kilo waży.
Także będzie konkretny tutaj odcineczek.
No.
<laughs> Zosiu.
Zobaczycie co i jak.
A no Kusia, ty też ten.
Już co nieco wspominaliśmy na urodzinach Maxa, że ciężki będzie komputer.
Tak.
<laughs> Także dobrze, zaczynajcie. Nuka wam pomoże.
Tak, to bierzemy się za rozpakowanie, nie?
Zobaczymy, jak to wam wyjdzie.
No.
No.
To co chcesz w pierwszej kolejności rozpakować?
Obudowę.
No to dobra, to dawaj.
No, no to dajecie.
No. O matko jedyna.
Jak to wyciągnąć?
Wiesz co, może to odwrócimy do góry nogami? O właśnie.
O, w, w bok.
Ale może do góry nogami i po prostu ten. I pudełko będziesz ściągnął do góry.
Dobra. Trzymam.
Ono i tak nie wypadnie. Po, połóż. I teraz powolutku ten. Żeby powietrze się tam dostało.
Leci.
Ja cię kręcę. Ty spodziewałeś się czegoś takiego?
No. Trochę.
Naprawdę?
Wiedziałem, że to wielkie będzie.
Ja cię.
Oho. <laughs> Normalnie jak serwer.
Ty zaszalałeś, co?
No. Sypał razem, ło. A to już w złą stronę.
Matko jedyna.
To ją mocno łatwo oczyścić.
Na magnesie.
Filtry. No. Wszystkie takie są.
Ty się spodziewałeś czegoś takiego?
No, myślałem, że trochę mniejsze będzie, ale wiedziałem, że większy niż komputer mój.
Zobaczcie, jaki to jest kolos. Prawdziwa szyba, nie jakiś plastik. Zobaczmy od spodu. Tu, a tu też jest filtr od spodu. Do tego tak się wyciąga, żeby czyścić. Żeby nie zaciągał tyle kurzu. Tego wiatraka od razu odkręcimy, bo on tu nie będzie pasował.
Dobra.
Bo tutaj przyjdzie chłodzenie wodne.
No.
Jaki to model jest tej obudowy? Be Quiet?
Pure Base pięćset D X. Śruby nie pogub. A to pewnie tam jest?
Postawię.
Stoi?
Skąd mam wiedzieć? Zobaczymy. Jak będzie hartowana, to będzie tylko psz. Podniesiesz tą obudowę do góry, to postawimy na sobie na stoliczku.
Dobra.
Mnie ciekawi, jak ten przód rozebrać.
A tutaj wchodzą H D D.
Hmm?
Jed, dwie H D D i jedna S S D mogą stąd wyjść?
Tylko w dalszym ciągu nie wiemy, jak rozłożyć ten przód.
No, trzeba pewnie parę szrubów odkręcić.
A myślę, że to powinno być jakoś tak łatwiej.
Myślę, że płyta główna najpierw wchodzi.
My musimy tu wziąć...
Albo?
Nie wiem, no na pewno.
Nie.
Ale musimy tutaj wiatrak zainstalować drugi. Synu.
Dobra, to ogarnij się.
Powiem tak, Max już wymontował tą przednią stronę, ale tak mocno była zamontowana, bardzo z dużą siłą pociągnął i odłączył. Ja się obawiałem o kabelki, bo tutaj jest oświetlenie z przodu, ale te kabelki są na taki mikro złącze, że na sprężynkach jest łącze. Dobra.
Odłączyła się to.
Teraz ten wiatrak będziemy musieli przesunąć, bo widzisz, ten nie wejdzie nam.
No.
Chyba że tutaj zamontujemy. To ten nam wejdzie.
Po co to na dole montować?
Nie wiem, no. A jak powinien być przepływ powietrza?
No myślę, że na górze zmontować. Ten.
Myślisz?
Tutaj ten wiatrak i tamten musi być przesunięty do, dopasować go.
No to zrobimy tak, jak ty mówisz.
Tylko teraz pytanie, jak zamontowany jest.
No tak samo jak ten musi być. Odwrotnie.
O.
No.
To Big jest na zewnątrz.
Tak. Gdzieś on tu kabelki poprowadzili, nie wiem gdzie. A tu jest kabelek. Tutaj w dół trzeba przez tą dziurkę ten.
No dobra.
Dobra, to rozkręcasz?
Rozkręcam.
Teraz pytanie, czy to chłodzenie się zmieści z tym wentylatorem z tyłu? Do procesora.
Jakie chłodzenie?
Trochę mam obawy. To co, teraz za zasilacz się zabierasz?
No.
No to dawaj.
Z tyłu trzeba jest odkręcić.
Ale tu chyba dysk dali.
Myślisz? Nie. Pudełko. Na śrubkami wszystkimi na dysk.
Coś tam jest w środku. Zobaczymy.
Jak wam idzie?
No super, Max właśnie zainstalował wentylatory.
Spoko.
Wow, ale super wygląda.
Sam zrobił. A, to są kabel binder i śrubki.
No już mówiłem.
Dobra, to otwieraj, co to stoi? Patrz, co jest.
Zasilacz. I coś jeszcze było. Karta graficzna.
Karta graficzna. Ty oszalałeś, zmieści się ta karta do środka?
Tak.
<laughs> Ciekawe.
Spokojnie. sto centymetrów mam wolnego, jak miejsce jest.
Dobra. Czyli to damy na bok, żeby ci nie przeszkadzało.
Bardziej bym się martwił o ochłodzenie procesora.
Nie, to, to, to się nie martw, to się zmieści, bo tu dużo miejsca jest.
Jak zasilacz.
Ale ciężki. Ło.
Jakbyśmy teraz jeszcze wiedzieli, jakie kable zamontować.
A nie wiesz, aha, nie wiesz, które kable montować. Tu jest cały opis do tych kabli.
No full jest. Czekaj, jest.
dwanaście watów, dwanaście watów. Ale ciężki zasilacz, ja jestem pod wrażeniem. No nie dziwię się, że ta paczka tyle ważyła. U, czyli do dysku twardego.
Ta jest to dysku jeszcze?
Nie, C P U do procesora, powiedziałem.
Ta, do procesora.
Czyli osobno do procesora.
No.
No tutaj nie wiadomo to.
A to też do płyty głównej się przyczepia procesor.
No właśnie dlatego nie wiem, który ten. Musisz płytę główną...
I są, i są dwa jeszcze do procesora. P cztery i P osiem.
No to czyli musimy najpierw wyciągnąć płytę główną, żebyśmy zobaczyli, jakie mamy podłączenia do płyty głównej.
Tak.
I wtedy będziemy wiedzieli.
Ale wydaje mi się, że można już montować.
I teraz pytanie, czy do karty graficznej też nie trzeba osobnego zasilania? Bo coś mi się wydaje, że osobne zasilanie do karty graficznej musi być.
Spójrzcie, ile tutaj jest kabelków przeróżnych. Naprawdę zaskakujące. Cień robisz? Możesz na chwilę? O, teraz widać dobrze.
Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów.
I teraz muszą się zastanawiać.
O! Tu macie specyfikację.
Jak wam idzie?
Dobrze.
Dobrze? No to super.
Tu jeden kabel na nawet sześćset watów ciągnie.
Mhm.
Myślę, że musisz wyciągnąć płytę główną i ten, i zobaczyć, jak płyta główna wygląda.
Dobra. Z Wietnamu.
A widzisz? O. To jest zasilanie do dysku. Tylko że ty nie będziesz miał dysku takiego, to to jest niepotrzebne.
No zobaczymy.
No, ale co, będziesz teraz montował ten dysk?
Nie, teraz nie, ale ogólnie.
To najpierw się przykręca tą klapkę, a później cały dysk się wsuwa.
No a co to tak pachnie?
A zupę robię.
Tak?
Dobrze, tak, jarzynowa.
A jaką zupę?
Jarzynowa.
Ale pachnie.
Będzie pycha.
Ja cię kręcę.
Ło.
Mmm. Aż skłodniałem.
Na drugie pierogi mamy dzisiaj.
Ło!
Ło.
Ale czad.
Będzie dobre.
To już się obiadu nie mogę doczekać. To Max, ty musisz się sprężyć.
No i pół dnia będziemy montować, to mówiłem ci.
Rób, rób, ja ci nie pomagam, bo chcę, żebyś się nauczył sam robić.